Atlanta Hawks, niczym kobieta demoniczna, femme fatale. Drużyna, która jest w stanie ograć każdego dzięki swojemu seksapilowi, wdziękowi i sile talentu. Mają na rozkładzie dwukrotnie Cleveland, lidera e, całej ligi. Mają na rozkładzie dwukrotnie Nowy Jork, e, pretendenta do e, finału konferencji, a no, być może nawet finału ligi. Również z Bostonem w trzech meczach dwa razy wygrali. Odporni na wdzięki Atlanta są drużyny, Atlanty są drużyny z zachodu. Ani Oklahoma, ani Denver nie dały się pokonać tej drużynie. W meczu Boston-Atlanta tej nocy było wszystko. Świetna gra w obronie, świetna w ataku, choć skuteczność rzutów za trzy poniżej trzydziestu obu drużyn, ale można to przypisać dobrej obronie. Natomiast poszczególni gracze osiągali znakomite rezultaty i na czele strzelców Atlanty był no, ich lider Trae Young, dwadzieścia osiem punktów i kilkanaście asyst. Zresztą jest to lider asyst w całej lidze. Niemniej w dogrywce moim zdaniem kluczowym graczem był Okongwu, który zebrał bardzo ważną piłkę na kilkanaście sekund przed końcem i był przy tym faulowany i nie, nie, nie przeląkł się sytuacji i presji, presji tej końcówki. Zdobył dwa rzuty wolne, co w efekcie dało zwycięstwo drużynie z Atlanty. Tak jak powiedziałem, Atlanta jest, ma charakter demoniczny. W związku z tym w postscriptum polecam Państwu książkę Witkacego, jego młodzieńczą książkę Witkacego, sześćset dwadzieścia dwa upadki Bunga, czyli Demoniczna kobieta.